Strony Toxic Team. I w tym filmie gramy w Pokemon Go. I dzisiaj sprawdzę oczywiście teraz na kanale, czy pisaliście coś. Nie, nie pisaliście ników, więc szkoda. Ale patrzcie na to. E, W, O, L, O, nie, E, W, O, W, E chyba. No tak. Tu mam do niego dużo, ale brakuje mi ekscelentów. Tu mam chociaż jeden, nie. Ale zewoluuję trochę. Tego zewoluujemy. Wpis do Pokédexu będzie. No i wiecie, skończył się event na Halloween. Uuu, co to jest? Growth. Yamaska może sobie zrobimy, albo nie. Tego zrobię, bo nie mam, w sensie Miuta mam, nie Miuta, tylko miała mam. Tylko jego ewolucji takiego nie mam. Więc spoko, bo nie mam, a sobie zrobię ewolucję. Persjan to będzie chyba. A nie, to jest inny niż miał. Aha, dobra. Yamask sobie zrobię. I będzie jeszcze przygotowana dla was nie niespodzianka, dla mnie niespodzianka, ale ja o tej niespodziance wiem. Kolejny Kofargius, chyba coś takiego. No nawet spoko, spoko. Dobra. Zubata. Ale też potrzebuję expa, bo chcę bić 30 level i 40, żeby pododawać u mnie w miejscowości. No, Pokestopy przydałoby się. No bo wiecie, jak to trochę tam we wsi to niełatwo.
Rals. Aha, to ją mam. Zigzagoon mam. Drifluna może potem. O, Shroomisha nie mam ewolucji, więc sobie zrobię. Widziałem, jak wygląda u kolegów i tak dalej. Chyba kolejny ma jeszcze. Nie, nie ma. Dobra. Charmander. Wzmocnić go? Ile ma? 4. No to mogę na 9 candy go wzmocnić. Dobra, wzmocnię go na tyle, niech ma. No i lecimy z Shiny Charmanderem. Teraz będzie Charmandero. Coś takiego. Dobra. Co? On jest taki tutaj na Shiny? Uuu. Szkyszky. Dodam mu te CP, żeby potem miał większe. No i przyszła niespodzianka. Nie wiem, czy zauważyliście, ale nie, przytrzymam was jeszcze. Uuu, ta Beedrill. O, dobrze, że tu sobie uzupełniłem. I tak. A może jej dodam. Poczekajcie, czy... Nie, no dobra. Dobra. Lecimy z mega ewolucją. Wpis do Pokédexu. Mam Mega Charizarda Y i Mega Beedrill. Spoko jest. Robię jego fotę.
Dobra jest. Druga. Pamięta. 8 godzin. Muka ostatnio zrobiłem. Mismagusa tego mam. A, poczekajcie. Czy ja mam? Tak, mam. A nie, bo to trzeba potrzeba 100. No to ja może zrobię... Nie wiem co. Ja to mam, ale to nie ma ewolucji. Elektrobaza nie mam. W sensie mam, ale nie mam do niego candy. To nie wiem. No to nazywajcie kolejny ten Pokémon. Jakoś Mega Beedrilla? Nie wiem. Ło, dobra, piszcie to ten. No, please piszcie, bo mam pomysł na tego Beedrilla. A to jest fajnie jak ten, jak niektóre Pokemony za 100 trzeba, a nie za 200. To będę miał jeszcze nam ten kolejnego Beedrilla, ale to może kiedyś. Jak będę miał lepszego, to może. Bo teraz mam Mega Beedrilla. Nie jest jakiś dobry, ale też nie jest zły. Dobra, ja nie wiem, czy tego mam dalej. O, Machop. Tutaj mam Huntera. Szukam jednego. O, dobra. Za 50, 15. Ło, chłopie. To 15 kilometrów trzeba z nim przejść.
Gulpin. No. Dziękuję wszystkim za oglądanie. No ale też by fajnie by było, jakbyście wpadli na Instagrama Maxi_Toxic_ty i Maxi_grafiki. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa.